Bo wpisałem sobie od razu na przykład plecak ewakuacyjny. Co ja mam, mam, chciałbyś, żeby w każdym domu był plecak ewakuacyjny i żeby każdy, patrz, z, zerkam na ceny. No, jeden kosztuje pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, jeden kosztuje sto trzydzieści pięć złotych, tutaj jest jakiś za tysiąc sześćset osiemdziesiąt złotych.
Tacie chciejstwo. Powiem ci tak, wchodzimy do ciebie na chatę, masz plecak ewakuacyjny?
Mhm. Nie mam.
Nie masz. Wiesz, ile wydasz na plecak ewakuacyjny, jakbym wszedł do ciebie do domu?
No właśnie powiedz mi, ile <laughs> powinien wydać na niego, jeżeli mam, no ile?
Myślę, że wydasz zero złotych.
Znaczy jak wejdziesz do mnie do domu, bo, bo rozumiem, że, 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 że wybiegam w tym, wybiegam w tym, co
I pomoże ci zbudować z tego, co masz.
Dokładnie, dokładnie tak.
mam, tak?
Masz jakąś latarkę, która gdzieś tam leży i nie, nie używasz?
O, nie jedno, jesteśmy harcerską drużyną.
Nie jedną, nie? Yy, masz jakiś yy, termosik, masz plecak, wszystko.
Mam plecak, mam śpiwory, mam, mam kuchenkę, mam wszystko.
Wystarczy to wziąć w tej wolnej chwili po pracy, chociaż jesteście chłopaki bardzo zapracowani,
I włożyć do plecaka.
Mhm.
wziąć to, spakować wszystko, kurczę, razem. Stare skarpetki, stare majtki, bluzę, w której już, kurczę, nie chodzisz, chociaż masz bardzo fajne, ale ta jednak już dawno nie, spakować to w jedną rzecz.
Ale wiesz jak... Mhm. Ale ty tak masz w domu? Ty masz taki plecak? No ty na...
Mam, nawet w samochodzie ze mną jeździ.
nie jeden. Okej.
Nie? A więc ja to mam.
No ale, ale słuchaj, dobra, poczekaj, bo to już tak brzmi, wiesz, yy, poważnie.
Ale po co?
Żeby to się nigdy nie przydało.
Ale wiesz po co?
Chciałbym, żeby to się nigdy nie przydało, rozumiem.
Wiesz po co? Pamiętacie pożar w Ząbkach ostatnio?
Tak.
Tak. Mhm.
trzysta osób, czy nie pamiętam, trzysta rodzin musiało wyjść. Żadna z tych osób nie miała plecaka ewakuacyjnego. Był pożar. Nie, nie, to nie była wojna, to jest losowe.
Mhm.
Powodzie nasze w kraju, które mamy, nie zdarzą się już?
Darzą się.
To pojedźcie w te miejsce, gdzie się zdarzy następna powódź i porozmawiajcie z tymi ludźmi, czy się przygotowali, czy jednak,
Oczywiście, że się zdarzą.
Nie, no byłem w Lądku Zdroju, no kompletnie nie wiedzieli, yy, z wielu powodów, nie będziemy teraz w to wchodzić, ale kompletnie nie wiedzieli nic.
kurczę. Ale to i teraz, teraz rola wasza. Jak bardzo o tym często mówić, żeby dotrzeć do tych ludzi, żeby sami coś dla siebie zrobili, bo służby przyjdą. Przyjdą. Niezależnie od polityków, którzy są, od zmiany partii politycznej. Mamy służby, które funkcjonują. Mamy coś, co ja się śmieję, jest lepsze od obrony cywilnej, bo mamy pospolite ruszenie w Polsce od <laughs> setek lat, które, kurczę, działa. A więc przyjdzie nam ktoś z pomocy, tylko dużo prościej im będzie nam pomagać, jeżeli my sami od siebie coś damy.
Mhm. To na zasadzie takiej gaśnicy, którą wozimy w samochodzie. Dawno ten te samochód sprzedaliśmy, ba, on już poszedł w cztery inne ręce. Ta gaśnica oczywiście jest wymieniana, wymieniana co roku i przez piętnaście lat się nie przydała, ale rozumiem, że była, tak?
Znaczy widzisz, ty mówisz, ty mówisz o gaśnicy, ja mówię, że w końcu systemowe rozwiązania są, że jest wręcz obowiązek, żeby mieć czujkę. Yy, czy on ma wejść dopiero, ale no
Mhm, mhm, tak. Mhm.
Ma wejść, ma wejść.
kurczę, ilość osób, która rocznie umiera przez, przez, przez czad, a, a
Od czadu.
Czad, jasne.
wystarczy mieć czujkę. No to jak dotrzeć do, do społeczeństwa? Więc ja jestem dzisiaj na stanie, dotrzyjmy do tych i pomagajmy tym, którzy chcą.
Mhm. I gdyby to miał być taki jeden konkret, który, który wypływa z tej całej sytuacji, który zmienia naszą rzeczywistość, to rozumiem, że twoim postulatem byłby na przykład plecak ewakuacji. Pomyślcie o plecaku ewakuacyjnym. Może się nie przyda i tego sobie życzymy, ale jak się przyda, no to będzie bezcenny, tak?
Dokładnie tak. Ale wiecie dlaczego? Bo on nie tylko jest na działania wojenne, on jest na działania w kraju, w którym mieszkamy.
Tak, żywioły.
Zmiana klimatu, żywioły, to wszystko, co się dzieje.
A co powinno być w takim plecaku ewakuacyjnym?
Yy, Pierwsza rzecz dla mnie to jest to, co my tutaj robimy, a więc musimy mieć media.
Mhm. Dla, wiem, dla ciebie broń, wiem, ale nie,
Nie, <laughs> nie, nie. Ja nawet swojej nie mam broni, wiesz. Yy, Radio.
nie masz przy sobie żadnych dziewięciu
Rad.
Rad, rady, radyjko, radyjko, żeby mieć informacje i móc posłuchać rozgłośni radiowej, co się dzieje, albo w którą stronę iść, albo gdzie nam dadzą pomoc, albo w którą stronę nie iść, bo tam jest zagrożenie.
milimetrów?
A więc musimy mieć łączność ze światem. Jeżeli jest konflikt zbrojny, wojna, kataklizm, bardzo szybko nie ma internetu, bardzo szybko nie ma tego wszystkiego.
Mhm.
Zresztą systemy służb przeciwnych mogą nam to zagłuszyć. Fale radiowe dużo trudniej. A więc radyjko. Zadbanie o samego siebie, a więc zmianę ubrania. Nawet w lato w Polsce jest zimno, a więc jak będę miał tą bluzę, dodatkowe spodnie, zmoknę czy coś, to jestem w stanie się, się ubrać.
Mhm.
Jeżeli ktoś potrzebuje, jest długotrwale chory, ale oni najlepiej są zawsze przygotowani, bo ktoś, kto ma przewlekłe choroby, zazwyczaj ma nadmiar swoich leków.
Mhm.
Ale jeżeli będziemy mieli tabletki od bólu gardła, przeciwbólowe, plasterki, proste, proste
Przewiduję.
Latarka, termos, nóż.
rzeczy. Latarna, to jest już y, jakaś racja żywnościowa. Super, super.
Mhm.
To już nam...
Nie musi być to wielki siedemdziesięciolitrowy wypchany po, brze- po brzegi wielki plecak.
Nie, nie. pięć kilogramów myślę, że się jesteśmy w stanie spakować.
Mhm.
I, I to powiem wam tak, co nam to daje dla naszego komfortu psychicznego, że cokolwiek zrobiłem dla siebie i nie jestem, nie wyjdę pozbawiony niczego innego. A jednak my lubimy mieć własne rzeczy.
No daje to też pewnie tak psychicznie poczucie bezpieczeństwa.
Takie dokładnie, dokładnie tak.
W żaden sposób może to rzeczywiście ani się nie przydać, ani nam życia uratować, ale psychicznie zgadzam się z tobą.
I niech leży zakurzony, niech leży zakurzony w rogu, niech się nawet śmieją ze mnie, co tutaj masz, jak przychodzą goście, a plecak ewakuacji.
Niech leży zakurzony, tak, tak. No na pewno się będą śmiać z nas, że w ogóle o tym rozmawiamy i że takie rzeczy wrzucamy w eter. No na pewno są tacy.
Czy jesteśmy w stanie zmienić duże rzeczy?
Nie.
Nie.
W żaden sposób nie jesteśmy w stanie tego zmienić.
Ale jesteśmy w stanie zrobić coś małego. I skupmy się na tym małym, na czym jesteśmy sprawczy.
Hmm?
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.